Witajcie w Smak Sztuki. Dzisiaj degustujemy czekoladę belgijską mleczną, klasyczną czekoladę mleczną, bez żadnych dodatków aromatyzujących. Występuje ona w postaci takich małych, drobnych kropelek, nazywanych też kaletkami, które bardzo łatwo się rozpuszczają. Dlatego tą czekoladę można oprócz stosowania do fontanny stosować również do przygotowywania prawdziwej pitnej czekolady, takiej jak w kawiarni, albo po prostu do podjadania. Można też roztopić w kąpieli wodnej i zrobić pyszne fondue czekoladowe. Ale najważniejsze jest, jak smakuje, a zatem bierzemy na język, roztapiamy ją na języku, nie gryziemy i po prostu próbujemy. Sprawdźmy, jak smakuje.
Może być nie może być.
Na pewno jest dosyć słodka, szybko się rozpuszcza i czuć bardzo intensywnie smak mleka. Oczywiście też kakao, ale ona nie jest gorzka, jest właśnie dosyć słodka ta czekolada i bardzo przyjemnie kremowa, taka aksamitna. No cóż, myślę, że nie trzeba specjalnie przekonywać do jedzenia czekolady, <laughs> więc zapraszam na kolejne filmiki. No i wszystkiego dobrego. Dobra, już wam nie przeszkadzam.
Nie chciałam Ci przeszkadzać, ale my tu mamy warsztaty, chłopie.